Halo Środa, dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w podcaście Gazety Średzkiej i Agencji Reklamowej Kapary kropka com. Ja nazywam się Zbigniew Król, a dzisiaj ze mną w naszym studio pan Józef Pacha. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pan Józef jest przede wszystkim nauczycielem mechatroniki w Zespole Szkół Rolniczych w Środzie, ale jest również emerytowanym żołnierzem, pracował dla wojska. A my dzisiaj skupimy się w gruncie rzeczy na dronach. Panie Józefie, bo jeszcze niedawno wydawało się nam, w każdym razie cywilom, że drony to w zasadzie urządzenia, które służą troszeczkę naszej rozrywce. Ale perspektywa, jaka nastąpiła przy okazji wojny w Ukrainie, zupełnie odmieniła ten nasz punkt widzenia. Dzisiaj drony to urządzenie niezwykle ważne.
Tak, myślę, że w dniu dzisiejszym ze względu na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, drony aktualnie stały się, a w zasadzie przemysł dronowy dynamicznie się rozwija. No, w kontekście no niestety niezbyt przyjaznych dla nas rzeczy, czyli krótko mówiąc wojny, natomiast ten przemysł się rozwija. Rozwija się dynamicznie. Myślę, że jak to zawsze w historii świata bywało, wojny dynamicznie napędzają rozwój wszelkiego rodzaju rzeczy, racjonalizatorstwa, inwencji twórczej. Myślę, że, że to spowoduje po zakończeniu wojny, że tutaj rynek europejski zupełnie będzie wyglądał inaczej, jeżeli chodzi o produkcję dronów, przeznaczenie dronów, zastosowanie ich. Tak więc generalnie rzecz biorąc to się całkowicie zmienia. Myślę, że firmy dronowe, które pracują na rzecz dwóch państw, które biorą udział w tej wojnie, czy też państw europejskich, amerykańskich, wspierających oczywiście słuszną sprawę, jakby tutaj można śmiało powiedzieć, że myślę, że my nawet na dzień dzisiejszy nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak dynamicznie rozwijają się, rozwija się, rozwijają się różnego rodzaju projekty związane z dronami, z ich przeznaczeniem i tak dalej.
Mhm.
Także myślę, że tutaj nawet można powiedzieć, że w sferze pewnego rodzaju dywagacji, wyobrażeń naszych możemy prognozować, co się w przyszłości będzie działo w tym sektorze, jeżeli chodzi o, o rozwój dronów z, prze-, z przeznaczeniem nie tylko wojskowym, ale także i z przeznaczeniem cywilnym w przyszłości.
Oczywiście, bo do tej pory wydawało nam się, że bardziej będzie to wykorzystanie cywilne, a teraz wiemy, że tak naprawdę ta sfera wojskowa jest niezwykle ważna, być może nawet kluczowa.
Tak.
W Zespole Szkół Rolniczych realizujecie od pewnego czasu duży projekt związany właśnie z dronami. Chciałem, żeby Pan powiedział mi, na czym ten projekt po prostu polegał, bo rzeczywiście drony bardzo mocno weszły do Zespołu Szkół Rolniczych.
Tak, tak. Dzięki projektowi Erasmus, tutaj dzięki temu, że pani dyrektor Ewelina Zawielak oraz pan Łukasz Korcz podjęli decyzję, że szkoła wejdzie do takiego projektu. Nasza szkoła znalazła się w tym projekcie, tak? Z dwoma uniwersytetami tureckimi, z firmą Dronoid, która tam, która jakby z firmą, która buduje drony, zajmuje się eksploatacją dronów, szkoli z zakresu dronów. Kolejna firma tu turecka, która aktualnie zajmuje się szkoleniem w zakresie, prowadzi różnego rodzaju szkolenia technologiczne, techniczne szkolenia z, w różnych aspektach, ale między innymi dronowy, dronowymi, z dronów. Także tutaj bierze udział szkoła z Rumunii, jest to szkoła wojskowa, szkoła techników samolotowych, bardzo ciekawa szkoła też.
Mhm.
Ze względu na moją historię, ja uczyłem w takiej, byłem wykładowcą w takiej szkole, więc z bardzo dużą ciekawością pojechałem właśnie do Rumunii, między innymi w ramach tego projektu obejrzałem ich szkołę, jak oni tam funkcjonują, jak sobie radzą w takiej szkole, jak uczą tych swoich techników. No jest to szkoła rumuńska wojskowa, także znaleźliśmy się w gronie powiedzmy bardzo poważnych instytucji, dużych instytucji i cieszy nas to, że my sprostaliśmy w zasadzie w dalszym ciągu projekt trwa, sprostaliśmy zadaniom wszystkim, nasza współpraca z tymi podmiotami bardzo dobrze przebiega, także jestem bardzo zadowolony, usatysfakcjonowany.
Mhm. No właśnie, bo tutaj trzeba, trzeba powiedzieć, że szkoła ze Środy to jest jedyna oczywiście szkoła z Polski, która bierze oczywiście w, w udział w tym, a poza tym szkoła niewojskowa, stricte niewojskowa, z klasami wojskowymi, która bierze udział po prostu w tym projekcie.
Tak, to jest jedyna szkoła. No trzeba przyznać, że jesteśmy szkołą średnią. Tutaj są dwa uniwersytety tureckie, renomowane uniwersytety, posiadające wydziały lotnicze.
Mhm.
Wiadomo, że szkoły jednak techniczne, uczelnie wyższe są lepiej finansowane jakby, więc jakby ten potencjał tych szkół jest dużo wyższy. Natomiast my mamy dobrą kadrę, zaangażowaną kadrę, kadrę z pasją, także to jest bardzo ważne.
Mhm. Ja chciałbym jednak też podkreślić to, że właśnie, że partnerów, których macie po prostu tutaj, to są rzeczywiście partnerzy wybitni nie tylko ze względu na to jest uniwersytet, ale to jest Turcja, która przecież jest potęgą wojskową, jeżeli chodzi o Europę.
Tak jest. Tak jest, Turcja produkuje drony, sprzedaje ją. Yy, Jakby i oczywiście uczestniczy, ich produkty uczestniczą w wojnie tutaj, także dynamicznie się rozwija.
Na czym polegała w takim razie ta rola wasza w tym projekcie?
To znaczy nasza rola polegała generalnie może inaczej. Projekt sam w sobie jakby polega na tym, że informacje zawarte w projekcie będą ogólnodostępne dla całego świata.
Mhm.
Będą w języku oczywiście angielskim, polskim, tureckim. Będzie, jest to pewnego rodzaju produkcja, która pozwala zrozumieć, jak naprawiać i jak eksploatować, serwisować drony przede wszystkim. Nie jest to temat związany z lataniem bezpośrednio dronami, natomiast po części oczywiście ma to dużo wspólnego z tym tematem.
Mhm.
Natomiast przede wszystkim ukierunkowany jest ten projekt na budowę, serwisowanie, naprawianie dronów i tutaj każdy, powiedzmy, każda osoba, która będzie się zapoznawać z tym projektem, z efektami tego projektu, z filmami, czy też podręcznikami, czy programem, który jest efektem tego projektu, jakby pozna budowę, zasadę działania dronów, pozna też, w jaki sposób serwisować te drony. Kluczowe rzeczy są tam zawarte, związane z problematyką, tak zwanym troubleshootingiem, który mówi nam o tym, co zrobić, gdy, gdy coś się popsuje, co się może popsuć, jaka to jest przyczyna, tego typu rzeczy. Więc jakby tutaj każdy z podmiotów uczestniczących w tym miał część swoją do wykonania.
Mhm.
Części składały się, było to pięć części, z budowy, z problematyki związanej, z serwisowania. Myśmy mieli akurat piątą część związaną z dokumentacją. Jaka jest dokumentacja potrzebna podczas naprawy, serwisowania? No jest to bardzo szeroki zakres.
Wiem, że Pan się zajmował tym osobiście i tak naprawdę tutaj Pan tak naprawdę najmocniej siedział właśnie w przygotowaniu tej dokumentacji.
Tak jest.
E, trudne rzeczy w ramach takiego projektu, czy dla Pana to po prostu bułka z masłem?
To znaczy dla mnie generalnie rzecz biorąc nie jest to taki dość duży problem ze względu na to, że ja w mojej działalności wcześniejszej, czyli pracy w wojsku, generalnie rzecz biorąc pracowałem na lotnisku, na Krzesinach, byłem dowódcą pododdziału, a w ogóle moja kariera związana z wojskiem jakby tutaj od początków uczyłem, byłem wykładowcą w Wojskowej Szkole Technicznej, właśnie takiej w Oleśnicy, gdzie uczyłem techników samolotowych, budowy samolotów, więc generalnie kończąc Wojskową Akademię Techniczną, czy cofając się już w ogóle do początku, kończyłem Wydział Lotniczy Diagnostyka i Automatyka Samolotów, więc jakby tutaj związany jestem z samolotami, można powiedzieć, od trzydziestu lat, tak?
Mhm.
Dron jest to troszeczkę, nazwijmy to w cudzysłowie, inny samolot, malutki, może być tak duży jak duży samolot, więc jakby tutaj można śmiało powiedzieć, że drony w przyszłości, gdybyśmy sobie tak troszeczkę pofantazjowali, będzie to lepszy produkt niż samolot współczesny, bojowy zapewne, ale to może Później na ten temat porozmawiamy, jeżeli będzie możliwość.
Mhm.
Natomiast na dzień dzisiejszy związany byłem właśnie z lotnictwem przez cały czas, z eksploatacją sprzętu związanego z F M szesnaście.
Mhm.
Ostatnia moja działalność w zasadzie przez ostatnie lata pracy na Krzesinach to był sprzęt ten okołosamolotowy, taki troszeczkę można powiedzieć śmiało niedoceniany, ponieważ każdy, kto trafia na lotnisko wojskowe, widzi te samoloty F szesnaście, prawda, jakby.
Ewki, tak jest.
Natomiast yy, piętą achillesową każdego lotnictwa jest ten sprzęt okołosamolotowy, tak, czyli, czyli ten sprzęt naziemny. Bez tego sprzętu nie można naprawić, zdiagnozować samolotu, usprawnić go. Czyli w zasadzie ten temat, który jest teraz związany, można powiedzieć, z dronami. To jest taki ten temat, yy, który jest bardzo bliski mojemu sercu, yy, ponieważ naprawa i serwisowanie yy, czegokolwiek związanego w lotnictwie wiąże się z wieloma rzeczami, choćby nawet z zakupem części, z aparaturą kontrolno-pomiarową. Jest to bardzo szeroka gama rzeczy, takie duże spektrum, które jest związane właśnie z naprawą, utrzymaniem tego sprzętu w sprawności do lotu.
Mhm. Mhm. Zapytam o zainteresowanie uczniów. Bardzo techniczne rzeczy tak naprawdę. I chciałem zapytać, jakie zaangażowanie uczniów było, jest w Zespole Szkół Rolniczych w kontekście właśnie tego projektu droniarskiego.
Ja mi się wydaje, że jest bardzo duże. Klasy, tutaj mamy akurat klasy mundurowe, które jakby klasy lotnicze, które są bardzo zainteresowane, biorą udział w różnego rodzaju ćwiczeniach, jakby latają tymi dronami.
Mhm.
Ostatnio były zajęcia z lutowania, tutaj pod okiem specjalistów, montowania tych dronów, nawet dla klas mundurowych. No, klasy mundurowe są bardzo zaangażowane. Tutaj duży nacisk na pewno można by było powiedzieć kładziemy na latanie tymi dronami, jeżeli, jeżeli chodzi o klasy wojskowe.
Mhm.
Natomiast mamy też klasy mechatroniczne, klasy automatyków. Można powiedzieć, że te klasy są technicznymi klasami, które bardziej będą spoglądać na tego drona w kontekście budowy właśnie, naprawy, serwisowania i przygotowania dla tych klas jakby lotniczych, klas, które będą powiedzmy wykonywały loty, nazwijmy na nich.
Mhm.
Także mi się wydaje, że tutaj duży, duży nacisk właśnie na utrzymanie w sprawności tych dronów.
Mhm.
Firmy w przyszłości będą zawdzięczać właśnie takim młodym ludziom, którzy trafią do nich po naszej szkole, między innymi z dobrym przygotowaniem technicznym, z dobrą znajomością elektryki, pneumatyki, znajomością procesów jakby rządzących elementami wykonawczymi w takich urządzeniach.
Mhm.
Także tutaj mi się wydaje, że, że dobre przygotowanie techniczne jest też bardzo ważne w przyszłości do...
Mhm. Można powiedzieć, że drony to już jest teraźniejszość, ale na pewno widzi Pan po prostu wielką rolę tego typu urządzeń w przyszłości. Już Pan wspomniał, że będą to tak zaawansowane po prostu systemy, które przeskoczą tak naprawdę zaawansowane samoloty.
To jest tak.
Gdyby Pan zechciał rozwinąć tę myśl.
To znaczy, wydaje mi się, że powiedzmy, gdy teraz patrzymy na nasze ulice, my widzimy drony w postaci gdzieś dronów z kamerami, na imprezach różnego rodzaju, okolicznościowych, na mieście i tak dalej.
Tak.
Natomiast tak naprawdę, gdybyśmy teraz się zastanowili, drony, no niestety na, za wschodnią naszą granicę pełnią zupełnie inną rolę, ale też uzmysławiają nam to, że wykonują różne zadania, zadania rozpoznawcze.
Mhm.
Dynamicznie rozwija się ta dziedzina znalezienie człowieka, który znajduje się gdzieś tam, prawda?
Mhm.
Przenoszenie różnego rodzaju ładunków, długość lotu tego drona, czyli możliwość lecenia czy bycia w powietrzu wiele, wiele, wiele godzin, tak? To są rzeczy, które w przyszłości będą napędzać, wydaje mi się, właśnie rozwój dronów w kierunku gospodarki, bo fantazując teraz możemy powiedzieć, że drony mają niesamowite zastosowanie już teraz, tak, w poszukiwaniu ludzi gdzieś, powiedzmy, w badaniu gdzieś, gdzie człowiek, człowiekowi jest trudniej dos-, dotrzeć ze względu choćby na warunki bezpieczeństwa, być może badania struktury budynków, mostów i tak dalej. Dron to wykona na każdej wysokości, można by było powiedzieć teraz. W samolocie choćby nawet można by było powiedzieć, ten pilot, który przebywa w samolocie, on, to, on jednak ulega pewnemu rodzaju zmęczeniu, musi mieć odpowiednią percepcję, więc wykonanie zadania przez drona różnego rodzaju nie wymaga już jakby wysiłku człowieka.
Mhm.
Wysiłku człowieka na ziemi, którego możemy podmienić w każdym momencie i może ktoś inny kontynuować. W locie jest to zupełnie zapewne inaczej. I choćby nawet taka, taka historia, gdy samolot wojskowy w pasażerskim samolocie jest na pewno troszeczkę inaczej, gdy przemieszczamy się powiedzmy ze Stanów Zjednoczonych do Polski, kiedy nasze F szesnaście tutaj przylatywały, to ten pilot musiał spędzić dziesięć godzin w samolocie, tak, tankując w powietrzu, przelatując nad oceanem do Polski, tak.
Tak. Mhm.
Generalnie rzecz biorąc, dron bez człowieka jakby, no on wykona te zadanie być może nawet i dokładniej, tak jak w przemyśle człowiek jest niezastąpiony, ale maszyny potrafią precyzyjniej wykonać już rzeczy, tak?
Ja chciałem Pana zapytać o szybkość zmian w tych technologiach, bo wiemy, że technologie generalnie niesamowicie przyspieszają, w każdym razie dla nas, którzy po prostu w tych technologiach nie siedzieliśmy. Chociażby ta sztuczna inteligencja, którą nam się wydaje po prostu, że powstała w ciągu ostatniego pół roku, a wiemy, że praca była nad tą technologią od dziesięcioleci. Ale chciałem zapytać w kontekście właśnie lotów i dronów, czy Pan też obserwuje takie niesamowite przyspieszenie, czy też upowszechnienie tej wiedzy związanej właśnie z dronami?
Tak, wydaje mi się, że tutaj my wszyscy chyba obserwujemy szczególnie spektakularne filmiki wylotów kilku tysięcy dronów, które wykonują jakieś tam zadanie, układają napis i tak dalej.
Mhm.
Więc jakby tutaj wydaje mi się, że to się już dzieje. Ten, to, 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 to przyspieszy, przyspieszyło niesamowicie. Sztuczna inteligencja na pewno wchodzi tutaj, żeby przeorganizować pracę kilku tysięcy dronów, tak? Choćby nawet ułożyć jakiś napis. Ja mi się wydaje, że patrząc na lotnictwo w ogóle dzisiejsze, ono jest bardzo dobrze w Europie wyregulowane, są odpowiednie przepisy europejskie implementowane do wszystkich krajów, jest jednolitość w tym zakresie. Ale wydaje mi się, że tutaj jakby rozwój dronów powoduje już małymi krokami, ale powoduje, i to się będzie nabierać tylko rozpędu, wydaje mi się, niesamowite zmiany w regulacjach i tak dalej. Ze względu na to, że jeżeli my teraz latamy dronami tutaj, powiedzmy sobie, w Środzie Wielkopolskiej, musimy się rejestrować odpowiednio, w zależności od wagi tego drona, być certyfikowani i tak dalej.
Mhm.
Ale generalnie te drony, można powiedzieć, nie latają tutaj masowo. Są to poszczególne drony, nie są to jakieś organizacje, które wysyłają nad Środę Wielkopolską czy nad pola tutaj gdzieś rolnicze kilka tysięcy dronów, które na przykład będą w przyszłości być może spryskiwać na przykład takie, takie pola, tak? Czy Straż Pożarna nie dysponuje chyba najprawdopodobniej teraz jakąś grupą, dużą rzeszą dronów, która na przykład gdzieś jakąś strefę, no nie wiem, izoluje, obserwuje i tak dalej.
Mhm.
Więc jakby tutaj zwiększenie tej ilości dronów w regionie, w każdym regionie, czyli jakby być może większe zastosowanie w przemyśle dronów spowoduje większy ruch powietrzny. Należy też zwrócić uwagę, że to się wiąże z wieloma problemami. Teraz przewóz na przykład lotniczy ładunków niebezpiecznych, tak zwanego hazmatu, jest obostrzony wieloma rzeczami, choćby nawet i drogowy, tak? Odpowiednie zgłoszenia trzeba mieć, oznakowanie pojazdów i tak dalej. A teraz wyobraźmy sobie niebezpieczne jakieś pestycydy, które latają na dronach. Firma, która na przykład dysponuje setką dronów, która będzie spryskiwać na przykład pobliskie pole. Jakoś musi dolecieć, prawda?
Oczywiście.
Wystartować skądś z materiałem niebezpiecznym. Wydaje mi się, że dlatego drony czeka duża przyszłość. Jest to niesamowite zastosowanie, już tak sobie powiedzmy fantazjując, zastosowanie choćby nawet dla policji, a dla uczniów mówię, słuchajcie, nie, nie przyzwyczajajcie się do szybkiej jazdy samochodami, tych oczywiście, którzy już mają prawo jazdy, ponieważ może kiedyś tak być, że nad Środą Wielkopolską będzie bazował jakiś sobie tutaj, dyżurował dron, który z odpowiednim czujnikiem, odpowiednią kamerą będzie widział, wyłapywał tylko pojazdy, które przekraczają jakąś tam prędkość, prawda? I momentalnie jakby tak, tak jest, tak jest.
Dzisiaj wiemy, że policjanci korzystają z tego, tylko że na razie to jest skala mikro. Mhm.
I za chwilę w dyżurach praktycznie powiedzmy, no na pewno będzie ułatwia, przemysł dronowy może ułatwić życie, tak, może nam ułatwić życie w wielu dziedzinach, gdzie człowiek nie dotrze na pewno, jak to się nazywa, w jednostce czasu jakiejś szybko. Dron może to zrobić, przelecieć praktycznie nad nierównościami terenu, przeszkodami i tak dalej. Tam, gdzie to zmęczenie człowieka, no robotyzacja, krótko mówiąc.
Ale to też z całą, z całą pewnością oznacza, że przepisy dotyczące lotów dronami, w każdym razie dla cywilów, być może się zaostrzą. Pewnie się zaostrzą, nie być może, zaostrzą się z całą pewnością.
Tak, tak. Zaostrzą się i teraz pytanie, czy no to będzie szło to, jeżeli będzie powiedzmy większe zastosowanie w przemyśle będą miały drony, no to nie będą wtedy latać pojedynczo, tak?
Mhm.
Być może będzie to zespół dronów, grupy dronów, w zależności od przeznaczenia, tak mi się wydaje, a więc te przepisy lotnicze niesamowicie będą się musiały, być może to jest daleka, daleka przyszłość, ponieważ regulacje nie następują z dnia na dzień, ale jest to na pewno temat bardzo rozwojowy, wydaje mi się, związany właśnie z przemieszczaniem się.
Mhm. Niezwykle ciekawe rzeczy. My rozmawiamy tuż przed konferencją w hotelu Almarco, która podsumowuje ten projekt, rozumiem.
Tak.
No i spodziewacie się tam po prostu ważnych też gości, którzy też działają w tej sferze wojskowej. Czym będzie po prostu ta konferencja?
Wydaje mi się, że konferencja będzie jakby takim elementem, który pokaże, że polskie szkolnictwo średnie może realizować bardzo fajne projekty, złożone projekty i jest to bardzo ważny temat już dzisiaj. Nie za ileś czasu, tylko już dzisiaj. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli przy, patrzymy na Środę Wielkopolską, my mamy tutaj fantastyczne zakłady produkcyjne. Środa się dynamicznie rozwija, więc ten przemysł nie jest powiedziane, że w przyszłości gdzieś w Środzie Wielkopolskiej nie będzie jakaś potężna firma, która będzie produkować drony, tak? My potrzebujemy w Polsce generalnie rzecz biorąc, a my to pokazujemy właśnie regionalnie, że można, można współpracować międzynarodowo, nawet będąc szkołą średnią, z innymi partnerami z całego świata w tak ważnym temacie, który już jest dzisiaj, ponieważ jeżeli my chcemy, żeby nasza młodzież była dobrze przygotowana do, przy, do realizacji zadań w, w przemyśle przyszłości, nazwijmy to w ten sposób, to my już teraz musimy o tym myśleć. I mi się wydaje, że ten, ta konferencja przede wszystkim musi pokazać to, że można, że szkoła średnia pracuje już nad tym, żeby ten młody człowiek znalazł się w przyszłym przemyśle, w przemyśle przyszłości, krótko mówiąc.
Mhm. Kadrę już szkolimy, więc być może jakaś firma, która ma taki potencjał i takie plany, zawita do Środy, bo tutaj rzeczywiście już jest ten potencjał chociażby w kadrze, ale to muszę się w takim razie cofnąć jeszcze do młodszych po prostu pokoleń, bo wiemy dobrze, że trzeba po prostu często zainteresować dużo młodszych takimi rzeczami technicznymi i wiem, że pan akurat naucza w przedszkolu Montessori robotyki, elektroniki i chciałem zapytać, te dzieciaki rzeczywiście chwytają, to, to jest dla nich świetna po prostu zabawa.
Tak jest. Tak. To z... Tak jest. W Środzie Wielkopolskiej razem z żoną prowadzimy przedszkole Montessori Zielona Wyspa, to znaczy żona jest dyrektorem, ja tutaj ją wspieram w tych działaniach. No, powstał kilka lat temu taki pomysł, żona miała pomysł, żeby otworzyć takie przedszkole, to było jej marzenie, więc zrealizowała to marzenie, a ja w tamtym okresie mówię: Karolina, słuchaj, ja tobie pomogę. Mogę uczyć dzieciaki robotyki, elektroniki, no różnych rzeczy, nauki gry w szachy, ale przede wszystkim pokrywać tą przestrzeń jakby taką techniczną, tak, dla dzieciaków. No bo uważam, że jeżeli sportowcy zaczynają ćwiczyć w młodym wieku, ja nauczyłem się grać w szachy mając pięć lat, to dlaczego taki młody człowiek nie może wystartować już teraz z nauką takich podstawowych rzeczy, wiedzieć, co to jest ten prąd, dlaczego jest niebezpieczny i tak dalej. Szczególnie, że my tak naprawdę tą elektroniką, elektryką jesteśmy otoczeni. Te dzieci małe są otoczone i gdy one wiedzą, co to jest, co mogą dotknąć, dlaczego tego nie dotykać i tak dalej, to po pierwsze jest to bezpieczniejsze dla nich. A z drugiej strony, spoglądając na to zagadnienie, można śmiało powiedzieć, że budujemy potencjał. Jeżeli my mamy małe roboty w postaci ślimaka, w którym dzieci się bawią, one się już podprogowo tak naprawdę uczą programowania. My uczymy funkcji pętli, uczymy funkcji wyboru i tak dalej, a to jest tylko zabawa. Mamy fajne roboty na trzech poziomach. Taki robot dla przykładu ślimak jest programowany, potrafi jeździć po kartach, potrafi sam się nauczyć, wykonać te zadania, które dziecko mu tam zaplanuje. I to jest wszystko tak fajnie ułożone, że dziecko po części myśli, że się bawi, a tak naprawdę bawi się i uczy. I to jest, no mamy już teraz po kilku latach działalności dzieciaki, które poszły do szkoły. Ja myślę, że już akurat druga, trzecia klasa teraz, także za pięć sześć lat mam nadzieję, że do mojej szkoły pierwsze dotrą średniej, także <laughs> będę miał przyjemność.
Bak, bakcy, bakcyla już mają. Ja, ja zazdroszczę ty, tym dzieciakom po prostu takich lekcji.
Tak, tak, to jest zaszczepienie, tak, tak, zaszczepienie w dzieciakach, jak to się nazywa. Zresztą teraz, no dla przykładu dronami też żeśmy jakby zajęcia z dronów dzieciom zrobiłem, żeby wiedziały, że jest dron, że dron jednak też potrafi być niebezpieczny, jednak ma śmigła, kręcą się silniczki, dlatego jeżeli dzieci gdzieś zobaczą na ulicy takiego drona, to y, oczywiście podczas takich zajęć tłumaczę dzieciom, że nie należy podchodzić do niego, a wręcz w drugą stronę trzeba od razu powiadomić starszego, dorosłego, rodzica i tak dalej. No bo tak naprawdę w każdym momencie gdzieś może przypadkowo na placu zabaw taki dron yy, wylądować, szczególnie że Mówimy teraz o bezpieczeństwie, a to jest najważniejsze dla dzieci, tak? Yy, można powiedzieć, że drony teraz jakby możemy kupić nawet za sto złotych. To są różnej jakości drony. To jest kolejny temat związany jakby z, z dronami, to co się teraz dzieje aktualnie, no ale dzie-, dzieci jakby tutaj poznają. Yy, bawimy się w programach A I choćby nawet nieraz. Yy, ostatnio nakręcili żeśmy film z dziećmi A I-u, żeby dzieci zobaczyły, że to co powstaje, czyli dzieci nagrały sobie tam swoją scenkę, bardzo fajny temat, nagrały jakąś tam scenkę i zapytałem się, jak rozwijamy tą scenkę dalej. No i chciały się znaleźć na plaży, żeby były delfiny i tak dalej. No i znalazły się dzieci na plaży, na naszej stronie internetowej przedszkola jest ten filmik, więc yy, no, delfiny latały, prawda? A I wymyślił sobie tak, tak, tak do, dopowiedział za dzieci, delfiny mają latać i tam inne takie nierealistyczne rzeczy. Dzieci oglądają to, tak? Ale dzieci też się uczą, że to, co widzą, może niekoniecznie być zgodne z prawdą, rzeczywistością, że są programy, które, jak to się nazywa, potrafią przetworzyć. To jest tylko zabawa. Zabawa, wygłupianie się troszeczkę przy tym i tak dalej, ale zarazem i lekcja, tak? Że yy, szczególnie, że dzisiaj yy, młodzież, dzieci bardzo dużo korzystają z mediów, tak?
Przy okazji ogromna dawka wiedzy.
Z telefonów yy, i to, co oglądają, nieraz dla nich się wydaje, że to jest rzeczywistość, tak? A no niestety yy, w tym dynamicznym świecie, czy rozwój dronów, taki rozwój technologii A I powoduje, że no, to, co widzimy, niekoniecznie jest zgodne z prawdą, prawda? Tak więc
Mm, dziękuję. Fantastyczna rozmowa, dużo bardzo takich pouczających rzeczy i inspirujących. E, Moim Państwa gościem był pan Józef Pacha, nauczyciel mechatroniki w Zespole Szkół Rolniczych, ale też emerytowany wojskowy z ogromnym doświadczeniem, jak się okazało.
tak jest.
Bardzo dziękuję panu.
Tak jest.
Życzę powodzenia i życzę, żeby kolejne pokolenia rzeczywiście udało się panu zarażać takim bakcylem technicznym, elektronicznym. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.